Dzień dobry, Marcin z tej strony. Kolejny dzień we Włoszech. Tym razem Rawenna. Jestem na placu głównym miasta Rawenny. Miasto nieduże, stupięćdziesięciotysięczne. Także tak się prezentuje plac w mieście. Plac główny w mieście. Tak wygląda. Miasto Rawenna. Miasto wielu zabytków i kościołów, jak to zresztą w wielu miastach włoskich. Osadnictwo tutaj od czternastego wieku przed naszą erą. Miasto później w czasach już nowożytnych należało do państwa weneckiego.
Tutaj w tysiąc trzysta dwudziestym pierwszym roku dokończył żywota Dante, autor Boskiej Komedii. Także miasto bardzo ważne i bardzo historyczne i ładne i pełne właśnie takich różnego rodzaju uliczek. O, proszę bardzo, i w tamtym kierunku jest bardzo ładnie i tutaj. Także wiele ciekawych miejsc tutaj jest. Idąc do grobu Dantego, kolejny plac się mija. Tu jest grób, yy, pardon, pomnik Garibaldiego. Proszę bardzo. I tutaj jest pełno takich różnego rodzaju tablic pamiątkowych dotyczących walki Włochów z Niemcami od czterdziestego trzeciego do czterdziestego piątego roku. Także chyba bardzo mocno Włosi yy, są dumni z tej walki. I chyba zbliżamy się właśnie do grobu Dantego. W tym miejscu w Rawennie pochowany jest Dante. Proszę bardzo. To jest jego nagrobek, w którym jest pochowany Dante Alighieri. Tak z zewnątrz wygląda kaplica, w której pochowany jest Dante. Na ulicy, którą się idzie do grobu Dantego, znajduje się Muzeum Dantego. Proszę bardzo. W którym Tak oto wygląda. Można sobie pozwiedzać. Jest oczywiście czynne cały czas, ale ja nie będę zwiedzał. Na tyłach, w, w tym miejscu znajduje się grób Dantego, a na tyłach tego grobu znajduje się taki placyk, na którym się znajduje kościół Świętego Franciszka. Bardzo ładny placyk. Proszę bardzo. Na którym sobie, o tutaj ludzie sobie odpoczywają. Także zwłaszcza przy takiej fajnej pogodzie, jaka dzisiaj jest. Na budynku Urzędu Miejskiego jest tablica taka poświęcona głosowaniu, które odbyło się referendum konstytucyjnemu, yy, które odbywało się drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. I tutaj mamy, jak się rozkładały głosy. Yy, za Republiką głosowało czterdzieści osiem tysięcy osiemset dwudziestu pięciu głosujących, a za monarchią cztery tysiące siedemset dwadzieścia głosów. Kiedyś w tym budynku znajdy-, znajdowała się loża kupiecka, a teraz się znajduje urząd. A jeszcze dzisiaj zawitałem do San Marino. Proszę bardzo. San Marino, jedno z najmniejszych miast, yy, pardon, jedno z największych państw na świecie. Jestem na wysokości teraz dziś około siedmiuset pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza, a tu brama Świętego Franciszka, którą się wchodzi do e, miasta. Tutaj pan policjant ruchem kieruje. Mhm. Dziękuję. I wchodzi się tędy do stare miasto. Proszę bardzo. Piękne uliczki. Piękne zakamarki w San Marino. I można tędy dojść pewnie w różne ciekawe miejsca. Pałac i zamek.
Zaraz zobaczę, czy będzie można wejść na niego. Chyba tędy nie można wejść. Coś tak czuję, nie. Jest zamknięty. Na podzamczu różnego rodzaju, różnego rodzaju rzeźby. Piękne. Proszę bardzo. A. I również na dole piękna fontanna. Ciąg dalszy rzeźb i rzut oka na okolice z punktu widokowego niedaleko zamku w San Marino. Na dole taka tutaj przy schodach taka, nie wiem jak to można, można nazwać, rzeźba, ale naprawdę pięknie jest i piękny widok. San Marino i okolice. Doszliśmy do Pałacu Republiki. U góry powiewa flaga San Marino. Proszę bardzo. Jesteśmy na takim placu. Tutaj kościół. Nie, to taka dzwonnica bardziej niż kościół. Jest. Tutaj jest pomnik. Ale czyj to nie wiem, ale zaraz się dowiem. Tu chyba prawdopodobnie samochody księcia, bo z numerem rejestracyjnym zero jeden i zero dwa i miejscą, miejscem na flagę. To pewnie na pewno jest samochód księcia. Pomnik przedstawia Otylię, A tutaj w tym miejscu jest to Plac Wolności i to miejsce i ta cała starówka w San Marino jest wpisana na listę UNESCO. Także tak pięknie się prezentuje widok. Chyba już z najwyższego miejsca w San Marino. Tam pięknie słońce góry oświetla. Mieszkańcy San Marino są strasznie zmilitaryzowani. Już chyba któryś z kolei sklep mijam z bronią. Proszę bardzo. Tutaj tak samo. Któryś już z kolei sklep z bronią, a to czarnoprochowa na dole. Proszę bardzo. Nie, słabo widać. Idę do... Idę dalej. Idę do Bazyliki del Santo. Proszę bardzo. Bazylika del Santo. Niestety zamknięta. Proszę bardzo. Tam może ochrona księcia jest na samej górze. Tu jeszcze jedna z mniejszych uliczek w San Marino. No i jak to styczeń, śnieg musi być. Zaletą San Marino jest to, tak jak w Rawennie, że wszystko jest bardzo blisko siebie. Parę kroków, w tym przypadku troszeczkę pod górkę i można, jest zabytek kolejny. W Rawennie to było maksymalnie kilometr odległości, a tutaj to jest naprawdę parę kroków i już jest, już są kolejne jakieś zabytki, kolejne kamienice. Te uliczki są bardzo urokliwe, także bardzo fajne to, bardzo fajnie to wszystko wygląda.
Kolejny punkt widokowy w San Marino. Okazuje się, <laughs> że można jeszcze wyżej wejść, ale oczywiście nie od strony pałacu, tylko z drugiej strony. Robi to naprawdę wrażenie, że aż się troszkę nogi uginają. Także tak to wygląda. Tam poniżej pałac widać. No tu jeszcze można o samochodem wjechać sobie. Oczywiście nie wszyscy. Pójdę wyżej, zobaczę, jak tam wygląda jeszcze, jeszcze wyżej. Okazuje się, że na ten, na tą wieżę tutaj nie można wejść. Już jest zamknięte. Ale idę zobaczyć, jaki jest widok z jeszcze wyższego punktu. A się zmachałem? Okazuje się, że jeszcze fajniejszy to widok jest. Proszę bardzo. Jeszcze pójdę zobaczyć, jaki jest widok. Stąd się przedstawia na pałac księ- książęcy. Bardzo ładnie się prezentuje widok na pałac książęcy. I jeszcze tutaj pięknie na tą drugą stronę. Jak się jednak okazuje, jeszcze można wyżej, ale już to już jest koniec, bo już wyżej nie można. Do tamtego miejsca niestety już wejść nie można. Już jest zamknięte. Wszystko wpisane na listę dziedzictwa UNESCO, jak i ten pałac tutaj wyżej, jak i pozostałe części i starówka. Także elegancko, bardzo mi się podoba w tym San Marino. Wieczorna panorama z San Marino. Z San Marino. Z San Marino na San Marino. Ze szczytu, ze wzgórza zamkowego na San Marino. Godzina szósta.
Kościół z, kościół z tym, jak to się nazywa, z parlamentem niekompatybilny. Parlament trochę opóźniony względem kościoła.